W dniu dzisiejszym świętujemy inaugurację Impladent Medical and Dental Clinic. Z tej okazji zaprosiliśmy na konferencję ponad stu lekarzy stomatologów z całej Polski oraz grono wybitnych polskich wykładowców.
Profesor Małgorzata Pietruska, docent Jan Pietruski, doktor Maciej Mikołajczyk oraz doktor Konrad Walerzak poruszali tematy związane z implantologią, ortodoncją, stomatologią estetyczną i periodontologią. Moderatorem spotkania był doktor nauk medycznych Adam Ziemlewski. W przerwach między wykładami uczestnicy mieli możliwość obejrzeć wnętrza kliniki i sal zabiegowych oraz zasięgnąć informacji bezpośrednio u obecnych na spotkaniu przedstawicieli producentów dostarczonych urządzeń. Klinika specjalizuje się w implantologii stomatologicznej, chirurgii szczękowej, ortodoncji i stomatologii estetycznej. Zapewnia pełen zakres usług stomatologicznych i chirurgicznych na najwyższym poziomie, w tym zabiegi w znieczuleniu ogólnym ze stacjonarnym pobytem pacjentów. Ponad piętnastoletnie doświadczenie w implantologii stomatologicznej pozwala na przeprowadzenie leczenia nawet w najbardziej skomplikowanych sytuacjach. Doświadczony zespół pracowników medycznych czuwa nad prawidłowym przebiegiem leczenia, jak również dba o komfort pacjentów. W godzinach wieczornych zorganizowano uroczystą galę, w której wzięli udział przedstawiciele świata nauki z Gdańskiego Uniwersytetu Medycznego oraz wielu innych polskich uczelni medycznych.
Szanowni Państwo, jest nam niezmiernie miło powitać wszystkich naszych szanownych gości. Czujemy się zaszczyceni, że wszyscy Państwo znaleźli czas, chęć spędzić z nami, mam nadzieję, ten uroczy, magiczny wieczór.
W spotkaniu uczestniczyli również menadżerowie czołowych firm branży dentystycznej, a także zaprzyjaźnieni lekarze i pacjenci z różnych części Polski. Uroczystość uświetniła obecność władz miasta i gminy, przedstawicieli biznesu, kultury i sztuki.
Widać, że silna renoma, dobra, fa- fachowa, profesjonalna opieka. No i jako prezydent Gdańska jestem bardzo z was dumny, bo to jest część krajobrazu gospodarczego Gdańska, część krajobrazu wysokich usług medycznych, a jak wiemy, Gdańsk, zresztą nie tylko Gdańsk, jest ważnym eksporterem tych usług.
Gala zakończyła się wspaniałymi występami Joanny Dobrakowskiej i muzyków z Opery Wrocławskiej, a gwiazdą wieczoru był Stanisław Sojka.
To jest moja rzeczywistość. To jest teraz moja rzeczywistość.
Moja rzeczywistość.
Zapraszamy Państwa do korzystania z usług w naszej klinice.